Tick tock says the clock on the wall, tells me everything is wrong. Maybe I lost my dreams along the way. Feels like we're about to fall into the shadow I run, but lately gravity is pulling me back on my feet again.
Nie ma na świecie rzeczy, których byś nie potrzebował, zawsze będzie ci czegoś brakować. Człowiek z natury chce wszystko mieć, ale często nie dostaje tego, czego tak naprawdę chce. Celem życia jest życie z celem, bo gdy nie masz celu, stajesz się błądzącym cieniem. Nie potrafimy sobie życia przedłużyć, ale musimy wszystko robić, by na godne zasłużyć. Nie bać się niczego, tylko próbować i walczyć, bo jeśli się poddamy, to jesteśmy gówno warci. Nie słuchać tego, co inni pierdolą. Mieć własne ja i kierować się nim przez cały czas. Czas. Słuchać bliskich, gdy jest coś nie tak, bo oni ci pomogą i wskazówkę wskażą na ten świat. Tak, wskazówkę wskażą na ten świat, tak.
Why don't we say goodbye? 'Cause now I know how it feels to live a lie. It's hurting so deep inside. Tell me why. Oh, it's breaking me, it's killing me. So I draw the line.
Staram się być pożyteczny, grzeczny, cieszyć się życiem i nie chcę być najlepszy, bo człowiek staje się wtedy chciwy i niebezpieczny, bo ma wszystko i sądzi, że jest najważniejszy. Moim ukojeniem są te litery, ten beat, które wchodzą we mnie, jak tytoniowy dym. Lubię pisać, pomagać innym, rozmawiać o tematach, o których nie warto gadać, słuchać muzyki, która pomaga zrozumieć problematykę tego jebanego świata. Sądzę, że sztuką jest patrzeć bez nienawiści na tym, którym los składa tylko złote myśli. Czy można czynić zło w cenie większego dobra? Czy można być kimś, nie mając kurwa nic? Czy dawać coś od siebie? Czy lepiej tylko brać? To są pytania, które stawiam sobie od lat. Lat. Tak, tak. To są pytania, które stawiam sobie od lat. Tak.
Oh. There's no escape from it all. Into the shadow I run, but lately gravity is pulling me back on my feet again. Why don't we say goodbye? 'Cause now I know how it feels to live a lie. Oh, it's hurting so deep inside. Tell me why. Oh, it's breaking me, it's killing me.
Oh, it's hurting so deep inside. Tell me why. Oh, it's breaking me, it's killing me. So I draw the line. I draw the line. I draw the line.
Ta, ta. Lustra, kurwa mać.
We gotta know that the same blue sky is looking down.
Aha.
The same blue sky, same blue sky is looking down, looking down and crying.
To są kurwa lustra.
We gotta know that the same blue sky is looking down.
Ta, ta.
The same blue sky, same blue sky, same blue sky is looking down, looking down and crying. It's been long waiting on everyone.
Jeśli patrzę w lustro, widzę tylko siebie. Lustra mi zdradzają, czy jestem szczęśliwym człowiekiem. Pokazują mi odbicie, którego czasem sam się boję, bo samotność i smutek oczerniły moją wolę. Wiem, życie nie jest proste, choć czasami sądzę, że brakuje mi kogoś, kto pomoże mi w tej drodze. Wciąż rozmyślam i sądzę, że to chore, bo potrafię moją szczerością komuś rozpierdolić głowę. Przechodzę już moje siedem lat nieszczęścia, od kiedy mój ojciec przestał tutaj kurwa mieszkać. Gadam często sam z lustrem, pomaga mi to skumać kilka kwestii, których byś na pewno nie zrozumiał. Chciałbym nie mieć wyrzutów sumienia, by moje serce było wiecznie z kamienia. Gdy rozmawiam z lustrem, często czuję kurwa ulgę, bo gadam ze sobą, ze swym odbiciem, uwierz.
Same blue sky, looking down.
Uwierz, ta. Ta, ta, kurwa mać, ej.
The same blue sky, same blue sky, same blue sky, looking down, looking down and crying.
Uwierz.
We gotta know that the same blue sky is looking down.
Ta, ta.
The same blue sky, same blue sky, same blue sky, looking down, looking down and crying.
Aha.
It's been long waiting on everyone.
Lustro pokazuje mi prawdę o mnie. Dzięki niemu mogę przejść w świat, który nazywam świat wspomnień. Wszystkie wspomnienia się tam zlewają, i te dobre, i te złe, i te, o których już dzisiaj lepiej nie wspomnę. Najlepsze są chwile, gdy widzę uśmiech na mej twarzy, gdy wszyscy wokół mnie się śmieją bez urazy. Wtedy odzyskuję humor, pozytywnie patrzę na ten świat i wiem, że jeszcze przeżyję kilka lat. Są też chwile, które dołują i padam jak gad. Doprowadzę do stanu, w którym czuję się jak szmata. Szczerze nie wiem, co bym zrobił bez przyjaciół, bez osoby, która odmieniła moje życiowe tory. Lustro pozwala mi patrzeć na siebie. Dzięki temu wyobrażam sobie życie w tym więzieniu. Tym więzieniem jest świat, w którym oprócz radości znajdziesz smutek i wykurwisty żal.
Ta, ta.
Wykurwisty żal. Ta, ta.
Same blue sky is looking down,
To jest kurwa świat.
We gotta know that the same
Jeden kurwa wyjebany żal.
The same blue sky, same blue sky, same blue sky is looking down, looking down at you. We gotta know that the same blue sky is looking down, the same blue sky, same blue sky, same blue sky is looking down, looking down at you. We gotta know that the same blue sky is looking down, the same blue sky, same blue sky, same blue sky is looking down, looking down at you. It's been long waiting on everyone. I will bring you flowers in the morning, wild roses as the sun begins to shine. I will bring you flowers in the morning, wild roses as the sun begins to shine.
Nie miałem wiele dziewczyn i nie wiem, co to miłość, ale wiem, że przy niej czułem się jak z własną rodziną. Poznałem ją przypadkiem, jak udawałem błazna. Stwierdziłem, że jest za ładna i zbyt idealna, ale chciałem spróbować i zaryzykować. Żadna z koleżanek nie chciała dać mi jej numeru fona. Chciałem podejść, zagadać, pogadać, porozmawiać, ale odwaga w mym życiu to żadna łatwa sprawa. Wróciłem do domu, ogarnięty myślą, że nie mam odwagi podejść do niej bardzo blisko. Aż w końcu słyszę sygnał, wiadomość S M S. To może ta osoba, o której ciągle tak myślę. Sądzę, że życie to splot zdań i odpowiedzi. Rozmawiałem z nią szczerze, jak w kościele na spowiedzi, było o czym gadać. Mieliśmy ciągle jakiś temat, jak dwie osoby, które łączy wieczna wena, mamy wspólne myśli i ten sam charakter, pasujemy do siebie, jak obrazek w złotej ramce, chwile przy niej są inne. Całkiem inne, ponieważ mogę z nią rozmawiać, o czym tylko myślę. Gdy patrzę w lustro, widzę zrujnowanego błazna, ale przy niej staję się jak błyszcząca gwiazda. Gdy spotkałem się z nią, bałem się zapytać, czy nie chciałaby być ze mną bardziej zżyta. Ona się zgodziła i widać było, że się ucieszyła, a nasz związek przypieczętował słodki buziak. Jestem zwyczajnym chłopcem z pustymi kieszeniami, którego nawet nie stać na róże z kolcami. Moją pasją są te słowa, bo płyną prosto z serca, bo to coś więcej niż szelest hajsu w rękach. Bez przyjaźni i miłości człowiek jest pusty, bo zamyka się w sobie i wszystko w sobie gubi. Ludzie wolą mieć hajs i mieć wszystko za hajs, lecz uczucia nie kupisz, kurwa, nawet jakbyś chciał, więc pamiętaj. Hajs to nie wszystko, bo są piękne uczucia, które wytrzymają wszystko. Wszystko.
I will bring you flowers in the morning, Wild roses as the sun begins to shine.